Witam wszystkich w kolejnym odcinku z tej strony Robin Skateboard, a oto Gothic dwa Noc Kruka. Eee, tak, ostatnio skończyliśmy w tym miejscu, podziwialiśmy piękne niebo, jakie tutaj jest nad Górniczą Doliną. Ja będę musiał przestać się co chwilę przedstawiać przed każdym odcinkiem, będą może denerwujące być po pewnym czasie. Eee, miałem zapolować sobie na tamtą bestię, która się czai gdzieś daleko. Widzicie, zaraz zobaczycie, smoczy zębacz, tak, smoczy zębacz, oczywiście. Hmm, musimy jakoś postarać się go pokonać, ponieważ on broni zwłok paladyna, a w, w zwłoczkach paladyna jest runa światła chyba. Ale oczywiście zawsze trochę doświadczenia. Mam nadzieję, że ten smoczy zębacz nie będzie jakiś super mega przegięty. Chociaż śmiem wątpić, że... Znaczy, ma, raczej wątpię, że... Że jest on słaby po prostu. Pewnie mnie rozniesie zaraz. Okej. No, damage jest taki sobie w sumie, ale właśnie ta kula leci strasznie wolno. Okej, zaraz mnie ugryzie. Dlatego się wycofuję powoli, powoli, powoli. Trzeba uważać, one są strasznie szybkie niestety. Chcę go pokonać po prostu tylko dlatego, że ten paladyn tam leży. I przydałoby mi się właśnie drop z jego zwłoczków. Czy on sobie odpuścił? Tak, na szczęście te smocze zębacze nie mają w y, swej naturze biegania właśnie jak porąbane. No i w... A właśnie, dobra, to ja go pokonam. A i wam od razu powiem, że widziałem, że tam pod moim jednym filmikiem, tym ostatnio co dodałem, się wywiązało ładne tam, może nie kłótnie, ale dużo różnych spekulacji na temat y, właśnie tego używania buga z tą y, różdżką, że dwadzieścia many mi przybywa.
Nic tu nie ma.
Wiecie co wam powiem, że to... Mm, kurczę, y, to nie jest jakiś bug, który powoduje to, że jestem mocny w tej grze, tak? To jest tylko po to zrobione, żebyśmy dali radę jakoś przejść tego Gothica, ponieważ w pewnym momencie może nam naprawdę zabraknąć many, mikstur roślin i wszystkiego innego gówna, bo naprawdę później czary kosztują bardzo dużo. Więc e, widzicie, tu jest miecz paladyna i paladyn, którego chcę obrabować. Tak, ma tą runę światła, które ma u mnie. Święty płomień. pięć minut mamy światło. Okej, no i złoto. E, dlatego no to jest bardzo, bardzo ważne, żeby mieć tą manę, bo inaczej magiem nie damy radę bez many. No i dlatego używam tego buga. Mam nadzieję, że mi wybaczycie i nie nazwiecie mnie tam jakimś cheaterem i w ogóle, ponieważ no to jest, to jest tylko z powodu, tylko dlatego to używam, żebyśmy dali radę przejść. Oczywiście myślę, że dalibyśmy radę nawet i bez tego buga, ale jednakowoż lepiej oszczędzać tą manę i te potiony na później, ponieważ na razie nie potrzebuję ich tak bardzo. Oczywiście w G D później będziemy i tak musieli expić, w Jarkendarze to już nie wspomnę, tam to będziemy mieli dopiero doświadczenia. Ja po prostu na razie przyszedłem do Górniczej Doliny tylko po to, żeby yy, przynieść informację o rudzie, o kopalniach. Tak, ale o tym jeszcze później. Pochodnia, jak widzicie, mogę wam zapalić w sumie pochodnie. A co tam? Czekajcie. Eee, czekajcie, czekajcie. Gdzie my tu mamy pochodnie? Pochodnia jest tu. Dobra, jedenaście pochodni. Okej, będzie na pewno jaśniej. Pochodnia na szczęście nie wpływa na to, czy jesteśmy bardziej dostrzegalni, czy nie. Orkowie nie będą zwracali na nas uwagi i tak pytam. I tutaj mamy pierwszego człowieka, który jest po tej stronie. Jak widzicie, Jergan tutaj sobie stoi. Okej, zapis tutaj, widzę. Hyc, oczywiście zapisujemy. No i co tam Jergan nam powie? Co tak to stoisz?
Czemu tu tak stoisz?
Przychodzę z zamku.
Przysłali mnie, żebym poszukał zaginionych i sprawdził teren.
A ja piję herbatkę jak coś. Hmm. Cieplutka zaginionych.
Zaginionych?
Niektórzy uciekli, kiedy zaatakowały smoki. Większości się nie udało. No i nic dziwnego.
Smoki.
Jeśli jednak komuś udało się przeżyć, mam go sprowadzić z powrotem.
I to jest piękne, powiem wam. <clears throat> O to chodzi, że ci po drugiej stronie w Khorinis siedzą. Nie chcą uwierzyć w to, że jakiekolwiek smoki mogą tu istnieć. A ci tutaj w Górniczej Dolinie wiedzą to i przekonali się o tym na własnej skórze doskonale, jak groźne mogą być te zwierzęta. No i Beziowi się właśnie jara głowa. Chyba tego nie czuję, no ale trudno.
Możesz mi pomóc dostać się do zamku?
O, okej, teraz szatę właśnie spalił.
Pewnie, ale musisz coś dla mnie zrobić. Jeżeli uda ci się dotrzeć do zamku, porozmawiaj z paladynem Orikiem.
Tę mutację szybką przeszedł.
Powiedz mu, że jego brat poległ na przełęczy.
Oj, smuteczek. O takich informacjach mam informować? No trudno. Ja mogę dostać się do zamku, co powinien wiedzieć o tej okolicy.
Co powinienem wiedzieć o tej okolicy?
To nas bardziej interesuje.
Wracaj skąd przyszedłeś, jeśli ci życie miłe.
<laughs> Niestety nie możemy.
Zielonoskórzy już od kilku tygodni oblegają zamek, a smoki gdzieś się ukrywają. Cała górnicza dolina aż roi się od orków.
Oho, ho.
Niezależnie od tego, dokąd zmierzasz, to nie będzie majówka.
<laughs> Majówka w ogóle, spoko loko. Okej, my wiemy, jak się dostać do zamku, jest jedno przejście. E, musimy... Dobra, ja sobie tutaj chycnę, mam nadzieję, że nie zginę. A, Bezi! Użyj swych nóg, pięknie, o to mi chodziło. Oczywiście ja tutaj wybiję te słabsze potwory, które się tu znajdują. Okej, lodowy, lodowy e, szczał. Ile razy? No cholera, trzy? Trzy razy? A przecież te, pięć chyba yy, trzeba... Ojej, czekajcie, szybciej, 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 oj, na górę. Już paladyna, niestety mamy za mało siły. Oj, nie chcę zdjąć. Yy, a lodowych, a tych ognistych strzał ile? O tak, dobrze, że trafiłem. O cholera, już mi się mana skończyła. Zakładaj to, Bezi! Okej, to było banalne. Jak widzieliście sami, całkiem idzie nam dobrze. O, bagienne ziele, tego będzie potrzeba nam bardzo, bardzo.
Nic tu nie ma.
Topielce. Okej. Pochodnie możemy zostawić, jest i tak dość jasno. Mam nadzieję, że na YouTube strasznie przyciemna filmy. No to jest niestety minus. Na przykład jak ja to u siebie oglądam, jest ładnie, pięknie, nawet jakość jest całkiem okej. Wrzucam na YouTube'a i nagle syf. I w ogóle, okej, te krwiopijce chyba się nie spodziewały tego, że spotkałem takiego Beziego, który je zabije. Od tak, dobra, jeszcze jeden. A ten jak sobie przyleciał tutaj? Dobra, cyk, cyk. Z orkami lepiej się nie bić. Jak sami widzieliście w poprzednim odcinku, było do dupy. O matko, ile ich tu siedzi. Przydałby się jakieś ziele przyspieszające albo cokolwiek. Okej. Ja tu zrobię zapis. Nie chcę zginąć tak szybko.
I Enter R. <clears throat> I jak słyszycie, moje gardło dochodzi do ciebie, bo ostatnio była, była osiemnastka, no i się działo. O cholera, już mnie znaleźli. Dobra, miejmy nadzieję, że jakoś się uda je uniknąć. Oni wcale nie są zielonoskórzy, bynajmniej nie są. O kurwełe. Jaka akcja. Dobra, musimy po prostu biec i właśnie najlepiej tak myszką. Oj, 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 trochę niedobrze. Trochę w złym miejscu skręciłem. Mam nadzieję, że po prostu żaden mnie nie sieknie przez plecy. I mi się uda dobiec do Tarabanu, czy jakoś to się tak ładnie nazywa. Ojeja! Ojeja, ninja! Po prostu Mission Impossible tu powinien wkleić, ale dostanę prawo, za prawa autorskie mi się dostanie pewnie. Dlatego lepiej tego nie będę robił. <laughs> Kiedyś było pięknie na YouTubie, nikt się niczym nie przejmował, wszyscy wszystko mieli gdzieś, każdy wkładał muzykę jaką chciał, a potem nagle przyszły, o ja pierdolę, jaki damage. Okej, szybko po ten tarawan, karawan, czy jak to tam, one tu się nie dostaną. Patrzcie, widzicie? Zrezygnowali. Chyba że ten warg się nagle będzie chciał się gdzieś tu przedostać. Wargu, idź! Nie wracaj. Muszę teraz jakoś się łyknąć, żeby mnie nie zabiło. Okej. Teraz musimy jakoś przejść. Chwila, ja tu zrobię zapis. Udało się nam przejść, patrzcie. I teraz będzie bez problemu mogli się dostać do zamku. Chycamy na górę. I hyc, i hyc. No i już jesteśmy u siebie. Oczywiście z tego, z tego miejsca możemy bez problemu do nich po prostu rzucać w nich, czym co mamy. Mogę nawet się zbliżyć w sumie. O cholera, nie chciałem tego pić. Chciałem po prostu zdjąć różdżkę i ten. Więc sobie może załatwmy tych orków. Tylko że niestety... A cholera. Takie męczące to jest. Niestety właśnie to jest jedyny minus tego, że... Okej, czy te wargi... Aha, te orki tak będą sobie tu krążyć. Dobrze, nawet lepiej dla mnie. Może ja po prostu łyknę sobie tej many. siedemdziesiąt od razu, dawkę sobie strzelimy porządną. Lodowa strzała. Okej, tego warga niestety będę bił, widzę. trzysta doświadczenia za warga, ludziska. Ej, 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 orkowie, chodźcie tutaj. Jeszcze z wami nie skończyłem. O, ten jeden ork już powoli padać będzie. Super, o to chodzi. Myślę, że lodowa strzała jest chyba najlepszym teraz rozwiązaniem. Po prostu skopiemy im dupska. Level, wiecie, zawsze expa. O, kolejny poziom. Widzicie, jak pięknie, o tym mówiłem. Wojownik orków. Hmm, może łyknę jednak tej mikstury. A co tam? Cholera, w sumie mogłem najpierw zdjąć i założyć różdżkę, a dopiero później pić miksturę. Okej, mamy po orku kolejnym, kolejne trzysta doświadczenia. Oczywiście różdżka, różdżka. Trochę trwa niestety ekspienie z tą różdżką, znaczy wiecie, o co chodzi, nie, nie trwa ono tak długo, ale jednakowoż zakładanie i zdejmowanie jej trwa. Ale spokojnie, my mamy czas, nigdzie nam się nie spieszy, miejmy nadzieję, że Gothica kiedykolwiek skończę w końcu kiedyś, bo jeszcze do tej pory chyba mi się nie udało, na starym kanale doszedłem nawet sam nie wiem gdzie, dokąd w sumie. Okej, widzicie, martwi orkowie, no średnie orkowe topory, zbiorę sobie, a co? Z wargów mamy skóry, oni mają zazwyczaj jakieś mikstury lub złoto. Widzicie, mikstury złoto. A jeszcze ten jeden warg, yy, skóra jest dość cenna, dwadzieścia pięć, ale niestety my i tak sprzedam pewnie za około cztery. No i mamy tutaj, widzicie, już jesteśmy ludzi normalnych. Oczywiście zapis, przecież nie tracimy czasu później na dodatkowe ekspienie.
Wow, dużo gadam. Właśnie, dużo ludzi mi pisze. Znaczy, tak ogólnie piszą, że jestem jednym z zagrajmerów, którzy gadają i gadają, gadają i bardzo dużo właśnie gadają. E, ale ja lubię dużo gadać, bo chociaż coś się dzieje na tym moim Zagrajmy. Jak widzicie, tutaj są ludzie. Udar! Pierwszy tutaj człowiek na zamku, z którym pogadamy.
Miałeś cholerne szczęście, kiedy wszedłeś.
O, burza! No nieźle.
Prawie cię zastrzeliłem.
W takim razie powinienem się cieszyć, że masz taki bystry wzrok.
Mm.
Oszczędzaj oddech. Porozmawiaj z Sengratem, jeśli czegoś chcesz.
Mhm. A z tobą jeszcze musimy na chwilę pogadać. Jak się mają sprawy na zamku?
Jak mają się sprawy w zamku?
W zamku nawet?
Paru chłopaków ćwiczy, ale generalnie rzecz biorąc wszyscy czekamy, aż coś się stanie.
Hmm, to ciekawe.
Ta niepewność nas dobija. To strategia tych przeklętych orków. Poczekają, aż będziemy mieli nerwy w strzępach.
<gasps> Piorun gdzieś walnął, o nie. Okej, koniec, widzicie. Sytuacja na zamku jest bardzo, bardzo słaba. W ja bym rzekł nawet, że w opłakanym stanie. Oni się tutaj bronią, próbują coś zrobić. Nie wychodzi im to zbyt dobrze, ponieważ y, smoki atakują ten zamek. Jak widzicie sami na filmiku, zaatakowały zamek. Okej, więc myślę, że Sengard coś powie.
Wiedziałem, wiedziałem, że komuś się uda.
No, mi się udało, patrz.
Przybywasz zza przełęczy? <laughs> W takim razie naszemu posłańcowi udało się przejść.
Nie, wasz posłaniec poległ.
Aha, jasne.
Przybywam tu z rozkazu lorda Hagena.
Mhm.
Przeklęci orkowie!
Oj,
Kapitan Garond na pewno zechce z tobą porozmawiać. Znajdziesz go w wielkim budynku chronionym przez dwóch strażników.
Serio ten posłaniec był aż taką gapą. Przecież to bez problemu da się przejść tutaj tędy. Jak widzieliście sami, nam się udało, czemu by mu miało się nie udać. No nic, czy mogę zupełnie tu gdzieś zapasy?
Czy gdzieś tu można uzupełnić zapasy?
On jest kwatermistrzem chyba.
Wydawaniem broni zajmuje się Tandor. Pozostałe sprawy to działka ochmistrza Engora.
A, ochmistrz, ojej.
A magiczne przedmioty?
Mamy trochę magicznych zwojów. Jeśli będziesz chciał kilka z nich, zgłoś się do mnie.
O właśnie, on jest takim od właśnie takich zwojów i tak dalej. Matko, jak mnie nos zaswędział. <laughs> Kto może mnie czegoś tutaj nauczyć?
Kto mógłby mnie tu czegoś nauczyć?
Czy jest jakiś mag? Chyba Milten.
Pogadaj z Miltenem.
No właśnie.
Jest tu jedynym magiem.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż.
Ma trochę mikstur. Trochę nawet, w sumie całkiem nieźle. Zębate ziele, które przyspieszy nas. Ochrona przed ogniem. Jakieś dwa pasy. Pas do siły i pas ochrony przed ogniem. Czyli no takie całkiem spoko pasy. W ogóle premia do siły dziesięć. Wow, fajny pas. Tutaj ma trochę tych zwojów. Przemiana w wilka przydaje się do tego, aby po prostu bezpiecznie się poruszać tutaj po tych miejscach. E, orkowie nie atakują zazwyczaj e, wilków. Nawet chyba po prostu ich nie atakują. Miecz paladyna oczywiście, wilczy kieł. E, możemy... Z... A, pałasz ok, pikę bojową zostawiamy. Pałkę i lagę, laskę. Laska, wow, pogrzebacz. Pogrzebacz w ogóle jaki koziorski. Sztylet, łuki tutaj widzicie, mamy jakieś dwa. Mogę zostawić. Małe, w sumie już ostatnio czyściłem ekwipunek z niepotrzebnych. sto trzydzieści roślin leczniczych, to jest to. Dobra. E, mikstury, daj mi wszystkie many na pewno, jakie ty masz tylko, ponieważ to mi się przyda. Okej. E, jak widzicie, dzień chyba już wstaje powoli, noc Zostaje przegnana. A my tutaj mamy, widzicie, rycerzy różnych. On tutaj sprzedaje bronię, to jest Tandor. Tandor, no ma te wszystkie miecze, które mi niepotrzebne są chyba bardzo.
Udało ci się przedostać przez przełęcz?
O, zimno mi w ręce.
Doskonale!
Dzisiaj jest okropny dzień.
Straciliśmy tam już zbyt wielu dobrych ludzi. Wiem, jak tam jest. Przez krótki czas towarzyszyłem oddziałom zwiadowczym. Masz jakąś broń? Jeśli...
Świetnie trafiłeś, fajnie. Wiecie co, powiem wam, że pogoda w Gothicu jest praktycznie identyczna, jaką ja mam aktualnie za oknem. Cały dzień w Pabieńcach leje. Jest okropnie i w ogóle. Ale jeszcze rozejrzymy się po zamku i myślę, że będzie fajny odcinek.
Pokaż, co masz na sprzedaż.
Do Miltena jeszcze w tym odcinku pójdziemy na pewno. Smocza zguba. To jest dopiero miecz, którym naprawdę wojownikom wszelakim, jeśli w Gothicu gracie, polecam jak najbardziej. A z takich tańszych rozwiązań chyba nie ma. <laughs> Najlepsza jest to po prostu i tyle. No jak widzicie, on ma tutaj ceny strasznie duże, ale ja oczywiście nie potrzebuję wszystkich tych rzeczy, wszystkich tych e, broni, tylko ma jakiś tutaj magiczny amulet, który ma bardzo dużo ochrony, dodaje. E, o, ogniste ziele masz. A skąd ono się od ciebie wzięło? O matko. I nagle się pojawiła skała krystaliczna u niego. Hmm, dziwne. Na razie jej nie potrzebuję. E, co się stało z twoim oddziałem? Bla, bla, bla. W sumie możemy się spytać jeszcze co z jego oddziałem.
Co się stało z oddziałem?
Prowadziliśmy zwiad w terenie. Chcieliśmy przedostać się na wybrzeże. Nasz obóz rozbiliśmy w jaskini.
I po co są kropki w tym zdaniu?
Było już późno, kiedy pojawili się orkowie.
I się orkowie zeszli po stoku.
Zeszli po stoku jak lawina, oświetlając sobie drogę pochodniami i waląc w bębny.
Słyszycie? Tam nie ma żadnych kropek.
Próbowaliśmy uciekać, ale udało się tylko mnie.
Przecinek brzmi bardziej niż kropka, niż kropka jak przecinek.
Wkrótce po tym wydarzeniu orkowie otoczyli się wielką palisadą, my zaś wycofaliśmy się do zamku.
Znaczy no. Fajnie mówi. Tam jednym zdaniem wszystko leci. W Czechach jest tak. Byłem w Czechach, opowiem wam jeszcze historię śmieszną, radosną. Byłem w Czechach i właśnie jechaliśmy gdzieś tam busem i było radio czeskie włączone. Po czym wiecie, słuchamy sobie tego radia, fajna sprawa i nagle są wiadomości czeskie. Ja pierdzielę, tam nie było się, tam się nie dało rozróżnić po prostu zdania od słowa, od czegokolwiek. Tam jechano wszystko. Chociażby na przykład pogoda. Dzisiaj zachmurzenie umiarkowane, duże jest, przelotne opady będą, coś tam, coś tam, temperatura taka, jaka... I koniec. Normalnie trzydzieści sekund pogody, gdzie wymieniła chyba cały kraj, wszystkie rejony kraju i jaka pogoda w nich będzie. No normalnie to było niesamowite. Ale okej, mniejsza o pogodzie w Czechach. Jak widzicie, jesteśmy u siebie. Jest, tutaj zostaliśmy mianowani magiem ognia, moi drodzy. Jupi, tak się cieszę, tak się cieszę, że tu jestem. Zobaczymy, czy mamy coś tutaj na przykład. Stół alchemiczny, możemy robić runy. Mamy jakiś kufer, który zaraz spróbuję otworzyć. I runę teleportacyjną do zamku, która oczywiście nam się przyda. I jeszcze regał na książki chyba expa trochę wejdzie. Albo i nie. A, bo tutaj jest chyba dziennik Konstantino. Znaczy nie Konstantino, tylko tego.
tego głównego mistrza magów ognia, Corristo, no właśnie, na C też pamiętam. Jak widzicie, możecie sobie przeczytać, może da nam się zapobiec katastrofie, wolę nie myśleć, co się stanie, jeśli wolna kopalnia, trzy kropki, w tym momencie pewnie zginął. Okej, zobaczmy co w kufrze, co w kufrze mamy, tam, pam, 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 prawo, le, dobra, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Okej, łatwy szyfr, dwadzieścia dziewięć sztuk złota i nic więcej. Niestety, okej, ale mamy skrzynię otwartą, więc widzicie, tutaj możemy działać, tutaj jest tak jakby nasze pole, tutaj będziemy przychodzić ładować e, e, oko i nosa, ale o tym później, o tym na pewno później. Dobra, jeszcze zobaczymy co tutaj, bo w drugiej sali siedzi sobie już Milten. Tutaj mamy miód, jakąś menzurkę, e, w menzurkę kolejną, węgiel, e, stół alchemiczny i kufer, a w kufrze, otwartym kufrze na szczęście, sztylet i dwadzieścia sześć sztuk złota. Okej, idźmy do Miltena. W ogóle dzisiaj po raz pierwszy gadałem przez radio węzeł u mnie w szkole. Ludziska, takie mnie zaszczyty klepią. Wszystko, co trzeba mówić, to mnie biorą w tej szkole. Normalnie czuję się taki zaszczycony. Ale to jest tak fajnie, bo wszyscy tak biorą. Ojo, ojo. Wiecie, prowadzę wszystkie uroczystości, mówię wszystko, praktycznie prowadzę wszystko. To jest takie fajne. Okej, widzicie Milten, już nie będę gadał o sobie. Zajmiemy się Gotikiem, więc hyc! Cześć Milten!
Kogo ja widzę? To nasz bohater zza bariery.
Mm-hmm.
Miło cię znowu widzieć, Miltenie. A ty ciągle tutaj, czy znowu tutaj?
Znowu. Po upadku bariery wróciłem do klasztoru magów ognia. Ale gdy paladyni postanowili zejść do doliny, moje doświadczenie i znajomość terenu okazały się bardzo przydatne.
Ciekawe, który level ma Milten.
Dlatego Najwyższa Rada wysłała mnie tutaj jako magiczne wsparcie dla całej ekspedycji.
<laughs> Magiczne wsparcie, jeden noc.
Pamiętasz jeszcze Gorna, Diega i Lestera?
No kurde, panie, co za zapytanie. Oczywiście, że ich pamiętam, ziom.
Oczywiście, że ich pamiętam.
Cóż, Gorn i Diego daleko nie zaszli. Zostali schwytani w dolinie przez paladynów.
No, nieźle.
Tylko Lesterowi udało się prysnąć, chociaż nie wiem, gdzie się teraz podziewa.
E, no jest w zakonie magów.
Spotkałem Lestera. Jest u Xardasa.
Znaczy, a Lester, okej.
Przynajmniej jedna dobra wiadomość.
No, Lester, tak.
Cóż, nie mam dla ciebie żadnych dobrych wieści.
A to Lares jest przecież z magami pracuje wody, no tak. A jak się sprawy mają?
Jak się mają sprawy?
Pozwólcie, że ja się trochę rozłożę na moim krześle, a wysłuchajcie.
Paladyni przybyli tutaj, żeby zgromadzić jak najwięcej magicznej rudy. Ale biorąc pod uwagę smocze ataki i orkową armię, śmiem wątpić, czy im się to uda.
Na pewno się uda.
Nie, na Innosa. Wyczuwam tu obecność czegoś mrocznego, czegoś bardzo złego. Ponura moc wypełnia całą dolinę.
No shit.
Cena za zwycięstwo nad śniącym okazała się bardzo wysoka. Upadek bariery to prawdziwa katastrofa.
Lepiej, żeby było po staremu, czy jak?
Jeśli to przetrwamy, możemy mówić o prawdziwym szczęściu.
O skillu Beziego, kurka rurka.
Ile rudy zgromadziliście do tej pory?
Ile rudy? Ani bryłki! Od jakiegoś czasu nie mamy żadnych wieści od górników. Nie zdziwiłbym się, gdyby już nie żyli.
Boście mameje.
A na domiar złego jesteśmy atakowani przez smoki i hordę orków. Ta wyprawa to jedno wielkie niepowodzenie.
No, życie takie, no. A właśnie, bo miałem pozdrowić tutaj ludzi. Pozdrawiam Sylwię, Sysie sto czterdzieści cztery ode mnie z klasy. Bo narzeka, że jej nie pozdrawiam w żadnym odcinku, to masz pozdrowienia teraz. Ho, ho, ho. I teraz lecimy dalej.
Gdzie są teraz Gorn i Diego?
Takie szybkie pozdrowienia w ogóle.
Cóż, Gorn siedzi w tutejszym lochu za stawianie oporu paladynom.
Ho, ho, ho.
Diego został przydzielony do grupy górników.
Ciekawe, czy komuś da w mordę. Myślę, że to jak na Gorna możliwe.
Porozmawiaj z paladynem imieniem Parsival. To on dobierał ludzi.
Parsival! Chodźmy uwolnić Gorna!
Chodźmy uwolnić Gorna.
Mojego kozaka największego, najfajniejszego.
To nie takie proste. Gorn jest skazańcem.
Muchos gracias de la, fa la facjata, czy jak ja go tam nazwałem.
Przy odrobinie szczęścia Garond wyznaczy jakąś grzywnę, po której zapłaceniu Gorn odzyska wolność.
Tysiąc sztuk złota.
Tak, to możliwe.
Daj mi znać, gdybyś się czegoś dowiedział.
Uwolnimy go, mamy pieniążki, więc może być. Możesz mnie czegoś nauczyć? Chyba many może mnie.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Many, many, many.
Mogę nauczyć cię niektórych zaklęć z drugiego kręgu magii, albo zwiększyć trochę twoją magiczną moc.
<gasps> Patrzcie, ale fajnie, można nas nauczyć jakichś zaklęć z drugiego kręgu.
Jeśli jesteś gotów zwiększyć swoją magiczną moc,
Mogę ci pomóc, bardzo chętnie. Chcę się nauczyć nowych zaklęć.
chcesz
A co ty masz tam? Kula ognia, pięść wichru. Yeah, ziomuś, fajnie, fajnie. A ile chcesz punktów?
Chcę zwiększyć moją magiczną moc.
Magiczną moc. dziesięć punktów, pięć many. Ziom, pogrzało. A, właśnie, ludziska, chwilę zakończę. Widzicie, mamy osiemdziesiąt dziewięć many, no teraz zero na osiemdziesiąt dziewięć. Ale oczywiście mistrzem jestem ja, ponieważ po zdjęciu próg jest dziewięćdziesiąt, więc oczywiście, jeśli ja zdejmę aktualnie sobie wszystkie rzeczy, które mi dają jakąkolwiek manę, a więc właśnie wszystkie zdjąłem, po prostu mamy teraz czterdzieści dziewięć many, czyli jeszcze spokojnie możemy podpakować za dziesięć punktów sobie.
Hej, ty! Chcę się nauczyć no...
A nie, cholera. Za dziesięć punktów powinniśmy móc normalnie magiczną moc sobie zwiększyć.
Chcę zwiększyć...
Tak, za dziesięć i kolejny również za dziesięć. Tak, dobrze myślałem. A czekajcie, ile my mamy w ogóle many? Punktów nauki sześć, więc spokojnie możemy dać te sześć punktów nauki w magiczną moc.
Hej! Chcę...
W manę oczywiście. Ok, czyli cyk, cyk i cyk. Teraz już nie mamy punktów nauki, ale oczywiście próg jest cały czas taki sam, więc jak zauważycie, mamy jeszcze dziesięć za pięć many, więc spokojnie możemy jeszcze podpakować za tę mniejszą ilość punktów.
Chcę zwiększyć...
No i co? No i teraz hyc robimy, zakładamy z powrotem i teraz zobaczycie, jak, jakie są koziorki. Tu jest mana, tu jest mana. Yy, czy my jeszcze mamy coś od many? Zamorskiej Gildii Arkos. Gdzie ja to cholera znalazłem? Boże, nie mam zielonego pojęcia. Okej, nie mamy żadnego pierścienia już, amulet założony. Jeszcze różdżka.
Gdzie jest nasza różdżka? Tutaj. I teraz zobaczcie, mamy dziewięćdziesiąt siedem many. Takie z nas są koziorki teraz. Oczywiście się, się zapiszę. A, jestem trochę oddalony, więc jeśli by mnie było słabo słychać, to się nie przejmujcie.
Hej, ty!
Po prostu siedzę wygodnie na fotelu. Jeszcze tutaj, czym się teraz zajmujesz, spytamy.
Czym się tutaj zajmujesz?
Miałem sprawdzać czystość zgromadzonej rudy, ale na to przyjdzie mi chyba jeszcze poczekać.
Takie wiecie, małe troski. Chyba na razie nie masz co robić.
Chwilowo bawię się w alchemika.
O, dobrze. Może nas... Ciekawe, szkoda, że nie może nas nauczyć czegoś o alchemii. Idziemy uwolnić Gorna i kończymy odcinek. Jak widzicie, na dworze już dzień piękny. Ciekawy jestem, jakie niebo. Hmm, zachmurzone, ale słońce przyświeciło. Wow, co się stało? Okej, chodźmy uwolnić Gorna. O Boże, <clears throat> coś mi się przytkało. Albo jeszcze uwolnimy go w następnym odcinku. Po prostu pójdę pogadać z tym paladynem, który pilnuje jego więzienia. I pochycamy troszeczkę i chyc. Jak widzicie, brama jest zamknięta, a tam stał kiedyś domek Gorna. Yy, jakiego Gorna? Diega. Tam, jak sami widzicie, to jest zamknięta brama. Tam była reszta obozu, część obozu, niestety. Pozmieniało się tutaj cholernie dużo. Okej, jak widzicie, tutaj jest strażnik. On się nazywa Gerold. Kogo pilnujesz?
Kogo pilnujesz?
Gorno.
Więźniów.
Więźniów!
A kogo dokładniej?
Kilku skazańców i najemnika Gorna. To twardziel, silny niczym wół.
Najemnika Gorna, to twardziel, silny niczym wół.
Ledwo obezwładniło go czterech mężczyzn.
Czterech mężczyzn.
On ma taki wkurwiający głosik. A, no bo Gorn to jest cwaniaczek i dlatego was wszystkich pitol spuścił prawie.
Czy możesz mnie wpuścić do lochu?
Nie, nikt nie wejdzie do lochu.
Nie.
Dotyczy to każdego, ciebie, Miltena i całej reszty.
Tena i całej reszty.
Widzicie, koleś zaborczy strasznie.
To nie jest knajpa, gdzie można wchodzić i wychodzić, kiedy ci się tylko spodoba.
To nie jest knajpa.
Zapamiętaj to sobie.
Na pewno to nie jest knajpa. Nie zrobisz dla mnie wyjątku?
Nie zrobisz dla mnie wyjątku?
Nie.
Nie. A jeśli ci zapłacę?
A jeśli ci zapłacę?
Nie.
Hmm.
Achym, nie.
Nie.
No, to jest dziad. Nigdy nie sypiasz?
Czy ty nigdy nie sypiasz?
Nie. Dzięki łasce Innosa nie potrzebuję snu.
Ja nie wierzę, też chcę łaskę Innosa. Okej, to wszystko. Musimy pogadać z głównym tutaj dowodzącym w tym zamku, żeby właśnie, żeby właśnie wziął, e, pozwolił nam spotkać się z Gornem, ale to nie będzie takie tanie tak naprawdę. Dobra ludziska, ja się żegnam z wami, przybliżę się trochę bardziej do mikrofonu, żebyście mnie słyszeli ładnie na koniec. Więc tak, w tym odcinku, jak widzieliście sami, udało nam się przedostać do zamku, co jest fajnym tym, no właśnie, achievementem na dziś. Wybiliśmy jedenasty poziom, co jest raczej słabym wynikiem, ale i tak nie jest źle. E, damy radę, myślę, że spokojnie sobie tutaj na razie w Górniczej Dolinie. Jesteśmy na zamku, jest ok. To co? Myślę, że mogę kończyć spokojnie. Oczywiście mamy dziewięćdziesiąt siedem many, co jest dość dobrym wynikiem. Mamy jeszcze tutaj różne rzeczy. Okej, mamy ten i właśnie ta runa światła, może wam jeszcze pokażę, jak ona wygląda. Święty płomień. Po prostu światełko zwyczajne to jest, które trwa tam pięć minut. Dużą wartość ma dosyć. No i będzie nad nami latało teraz dziadostwo. Widzicie, jak się przyczepiło. To jest świetlik zwyczajny, który będzie oświetlał nam drogę. Przydatna sprawa, naprawdę. Okej, na razie cześć. Ja się jeszcze raz zapiszę. E, mówi Robin Skateboard i do następnego odcinka. Mam nadzieję, że będziecie się trzymać jakoś i że oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, mówcie znajomym o mnie i w ogóle rozsławiajcie <laughs> mnie, bo w was moja nadzieja. Na razie i cześć. Do usłyszenia.